Dobrze, to jaki numer choroby zakaźnej ma koronawirus? Jeżeli pani prowadzi czynności w stosunku do mnie, y, musi pani, bo pani,
Proszę pani, ja nie muszę pani na takie pytania odpowiadać.
Musi pani, bo pani nas zatrzymała, a my się, a my
musi pani, proszę panią.
Nie, za- proszę pana, ja
E,
się bronimy w tym momencie.
pana nie zatrzymałam i z panem teraz
Jak,
zatrzymała mnie pani, bo ja
nie rozmawiam.
jak się nie zatrzymała, jak normalnie...
chciałam, ja prosił, poprosi, prosiłam, pan, prosiłam panią, żeby pani odpuściła, żebyśmy normalnie przeszli. Chcę wracać do domu z tej Warszawy.
Dobrze, zaraz pani wróci, ja panią sobie wylegitymuję i będzie pani mogła sobie iść.
Znaczy, proszę panią, pani mnie, po pierwsze, pani mnie represjonuje, pani mnie tutaj zatrzymuje, pani nie ma pojęcia o czym zatrzymuje, bo ja chciałam przejść, bo ja, ja powiedziałam pani, poprosiłam panią jak
Nie zatrzymuję pani.
Stoimy, przez panią stoimy, tak to byśmy szli, tak?
człowiek, ja, po- ja poprosiłam panią jak człowiek, żebyśmy po prostu...
Dobrze. To postoimy, ja panią wylegitymuję, pani sobie pójdzie.
Nie proszę, ale nie, to nie jest na tym koniec, bo ja, pani mnie sobie wylegitymuje, potem ja mam postępowania w sądzie, potem ja mam postępowania w e, sanepidzie, a pani mówi, że pani mnie tylko wylegitymuje. Pani nie ma pojęcia, co pani do mnie mówi. Mówi pani do mnie, że pani mnie zatrzymuje na podstawie choroby zakaźnej, która nawet nie ma numeru rozporządzenia o chorobach zakaźnych.
Ja nie powiedziałam, że pani zatr... Ja powiedziałam, że pani nie zatr...
Przed chwilą pani to powiedziała. Pani nie...
Nie powiedziałam nic takiego, że panią zatrzymuję.
Tak, powiedziała pani, powiedziała pani, powiedziała pani, tak, oczywiście.
Nie, nie powiedziałam. Dobrze, proszę panią.
Skończy się ten cyrk kiedyś dla was bardzo źle,
Y...
Co proszę panią?
bardzo źle.
Yy, teraz
Będziemy wszyscy się sądzić z
Ale
tak, podstawa
wami,
ja jestem
prawna.
wszyscy.
Jaka jest podstawa faktyczna zatrzymania?
artykuł z... Podstawa faktyczna tego, że nie stosuje się pani do nakazu zakrywania nosa i ust w przestrzeni
Tak.
Nie, proszę panią, pani.
publicznej.
y, y, Aha, jaki to jest artykuł?
Artykuł 25 z rozporządzenia Rady Ministrów razem z artykułem 116 paragraf 1a kodeksu wykroczeń.
Mhm. I na jakiej podstawie jeszcze ja mam się pani wylegitymować? Jeszcze proszę mi przypomnieć, zacytować.
Na podstawie takiej, że popełniła Pani wykroczenie z artykułu 116 popełniła Pani.
Nie popełniłam. Ale ja pani mówię, że ja nie popełniłam.
Ale ja Pani mówię, że Pani popełniła, bo Pani idzie bez maseczki.
Ale ja mówię, że... Ale ja mam maseczkę. Czy pani nie widzi, że ja mam maseczkę? Zgodnie z definicją Ministerstwa Zdrowia mam maseczkę.
Nie, nie widzę. Nie, nie widzę. Podaje Pani mi swoje dane.
Proszę panią, mam maseczkę, co pani ode mnie chce? Ja chcę iść do, do domu.
Tak, to Pani pójdzie, jak Pani została skończona z czynnością.
Ale w jakim celu pani chce moje dane, jeśli mam maseczkę i idę sobie w terenie zielonym, ale żadnego wykroczenia nie popełniłam.
Ponieważ popełniła Pani wykroczenie. Ja nie... Popełniła Pani wykroczenie.
Proszę, a proszę powiedzieć, co jest wyżej, konstytucja czy jakieś głupie rozporządzenie?
Teraz już to jest prawnie wszystko dobrze.
Nie jest prawnie.
Nie jest, nie jest, nie jest.
Pani nawet nie ma pojęcia o tym, o tym, co pani mówi.
Cały czas nie jest, proszę pani. Nie wiecie, nie wiecie, wa- wa-
Powiedzieli pani, że ma pani rozkaz w niedzielę po prostu tutaj chodzić i ludzi nękać i pani
totalnie nie wiecie, że
A czy
to robi.
będziecie, będziecie...
ja panią nękam? Ja mam.
Tak, pani mnie nęka, bo ja już bym była dawno temu tam, za mostem, bo ja chciałam, ja na początku się chciałam z panią dogadać. Ja powiedziałam, niech pani odpuści, niech pani da spokój, niech i, idziemy sobie.
Ale
Nie, bo wy musicie wrócić na komendę i wy musicie statystyki podwyższać i wy musicie represjonować ludzi, którzy chcą normalnie żyć i funkcjonować. Nie wstyd ci?
Wstyd.
ja pani nie represjonuję.
Nie represjonuje mnie pani, zatrzymuje mnie pani tutaj, a ja, po- ja chciałabym stąd iść. Chce pani moje dane bezpodstawnie.
Ja pani mówię.
Mówi pani, że mam maseczkę.
Nie.
Jaka jest definicja maseczki?
Nie ma pani maseczki.
Jaka, jaka jest definicja maseczki?
Niech sobie pani przeczyta, ja nie muszę pani nic cytować.
Nie, musi mi pani przeczytać, bo pani mnie, rep- pani mnie zatrzymuje, że ja nie mam maseczki.
Tak? A ja nie zatrzymuję, tylko ja prowadzę czynności legitymowania.
To jaka jest definicja? Jaka jest definicja maseczki?
Ja nie muszę pani odpowiadać na takie pytania i nie będę.
Musi pani.
Ma pani mieć zakryte usta i nos przy pomocy maseczki.
Mam, mam, mam.
Nie, nie ma pani zakrytych ust i nos.
Ale kto tak w ogóle powiedział, że my musimy mieć?
Proszę panią, proszę panią, mam maseczkę.
To jest w ogóle kpina, no, że my Czy...
Jest napis W rozporządzeniu i w ustawie.
Ale nas to nie dotyczy, rozumie pani?
W jakiej ustawie?
My, bo nie dotyczy mnie to, bo jestem po prostu wolnym człowiekiem i ja mam w dupie te wszystkie maseczki już, po
Dlaczego pana to nie dotyczy?
Dobrze, to teraz tak.
prostu.
Artykuł 39 Konstytucji mówi o tym, że ma, jest zakaz y, e, eksperymentów medycznych.
Będę maseczki nosił.
Niech mi pani teraz y, da dowód, że z- noszenie maseczki zakrywającej.
Ja pani, ja pani już powiedziałam artykuł.
No ale nie, pani, pani, pani nawet nie wie, co pani mówi.
Takiego panią wylegitymować?
Dobra, dajemy wam jeszcze jedną szansę. Odpuszczacie?
Nie, nie odpuszczamy.
Z tych nielegalnych czynności odpuszczacie? My sobie pójdziecie, my sobie pójdziemy tam, wy sobie pójdziecie tam dalej spacerkiem i, i dzień będzie sympatyczny.
Nie, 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 nie odpuszczamy. Nie, nie. Chodź tutaj. Nie, nie odpuszczamy.
I dla nas, i dla was. Znaczy dla nas już nie, a dla was będzie sympatyczny.
Nie no, przecież widzisz, że. Ale przecież widzisz, przecież to, to,
Bo wy nie zdajecie sobie sprawy z tego, że wy będziecie